Weź się już? Dobra, to już.
To mi bardziej pasuje. Okej.
Nie zasłonię palcem.
Dla małego dziecka robimy ten filmik z Toki Boki. Dobra, zrobię coś takiego. I taka spódniczka. W ogóle można tego zmienić kolor.
No serio?
No.
Nie wiedziałam. Ale do tego wieszaka.
Co?
Ale do tego wieszaka.
Wiem.
Myślałam, że tej spódnicy. To dzieci mogą mieć w tym wieku torebkę?
No, ty masz. Którą nawet u mnie chyba zostawiłaś.
Tak. Nie, tutaj.
Tam miałeś klucze.
U mnie zostawiłam. U mnie w domu.
Aha. Dobra. Taki ładny stroik. Dobra, mam torebkę, skarpetki. Albo rajstopy, bo będą czarne skarpetki. I pierwszy strój gotowy teraz na dużą dziewczynę. Jak przystało. Taka oczywiście. Spódnica musi być taka, bo ja robię strój taki jakby w stylu Kuromi.
Slay. Emo. I musi być on mega slay. Co nie?
No, taki trochę emo nawet. No, emo.
Emo girl, taki mam kupon.
Taki mam strój. Film, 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 ja nie, o, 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 o. Dobra, to nie, żadna bluzka. Żadnej bluzki nie daję.
Ale ona już ma na sobie bluzkę przecież.
No ale bluza.
A bluzę.
Dobra, daję to. Nie.
Nie zasłonię palcem. A, skończył się filmik.
Dla małego dziecka robimy ten filmik z Toki Boki.
Patrz, Mati. Lata telefon.
Dobra, zrobię takiego.
Mati! Jakby nie było tej ręki tutaj, to patrz. Robimy tak. I lata telefon.
Można tego zmienić.
I patrz. No serio? Mm, jakby nie było tej ręki, to nie takie. Ale do tego wieszaka.
Mhm.
Ale do tego wieszaka.
Wiem.
Film, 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 film. Wiesz, jaki kiedyś zabiłam muchę? Normalnie patrz. Mati, jak tu cały...
Dobra, nagrywam filmik.
Mati, wiesz, jaki kiedyś zabiłam muchę?
No.
Patrz, tu siedziała mucha, nie? A ja zrobiłam tak. I potem... I spadła w dół. To było sztos.
Fajnie.
Czekaj, ja idę się zapytać mamy, kiedy przyjdzie. No kiedy potem pójdzie.
One thing in the bar away.
Ej!
Tak nie było.
No wiem. Bo chcę u ciebie pozamiatać, bo masz dużo syfu.
Dziewczynka, teraz dziewczyna duża.
A matkę zrobiłaś?
Nie będzie matki.
Matka pojechała po mleko razem z tatą. To nie.
No. Robię po prostu dziewczynę małą i dużą.
Mati, pa jaki syf.
No.
Ja uwagi. Ona się tej mama to chyba będzie miała. Niedługo, choć nie.
No. Ale mnie w krzyżu łupie. Co ty robisz?
Mam takie włosy.
Nie przestań.
Czemu?
Nie chcę.
No.
Wczoraj je i tak myłam.
Co?
Wczoraj je myłam.
No i?
Nie musisz mi czyścić.
Ale trzeba zawsze myć.
Dzisiaj też myłam.
Co?
No włosy.
A ty zawsze myjesz włosy?
No, prawie codziennie.
A wiesz, że nie wolno? Codziennie. Bo one ci się mogą odślimaczyć. I mogą, mogą ci powypadać.
A przestanę tak robić.
To dlatego zawsze jak wychodzi z mojego pokoju, to mam pełno, pełno włosów na podłodze. To już ci wypada?
Jakaś opaska. Musi być slej opaska. Taka czarna.
Po co ci? A pokaż, jak wygląda ta dziewczyna. Blisko.
Ona nie powinna być uśmiechnięta.
Może, ale może.
Co? Może, ale może?
Boże, ale ona może.
Umiesz tak żonglować patykiem? To czekaj. Niby
Umiem.
ten patyk tak kręcić w jedną rękę?
Czasami umiem, czasami nie. Czasami mi wychodzi.
A
Nie wiem.
no, no to spróbuj. To zawsze będziesz próbować, to zobaczymy, w które dni ci będzie wychodzić, ok?